Zacznijmy od niego. Mimo że to dla mnie debil, powiem, co o nim sądzę. To taki pozytywny koleś, można powiedzieć za pozytywny. Myśli, że jest najlepszy i tym podobnym, ale to nieprawda, to normalny pedał. Też dlatego, że ma brata debila, ciągle nawala się, a na koniec jeszcze spierdala z wioski liścia i idzie do pieprzonego Orochimaru. I on nie jest wyjątek, też płakał i płacze, nawet mam fotkę, patrzcie. Teraz opowiem wam o trzech wioskach. Pierwsza to Konoha, tam są właśnie ci najlepsze ziomki, w tym ja, bohaterowie tej bajki. Ale powoli można zobaczyć, że ta wioska się pieprzy. Będę kończył gadać o tej wiosce, bo powiem to, co nie mogę. Szkoda, że na razie jest ta cholerna zima, ale teraz idziemy do pieprzonego miasta. Piach, piach, piach i piach, wszędzie ten pierdolony piach. Kiedy wyjdziesz na zewnątrz i otworzysz japę, to organizm masz spieprzony. Ja nigdy nie pojmę tych debili, jak można tam żyć. Wszędzie, gdzie spojrzysz, jest ten pierdolony piach. Nie dziwię się, że tyle tych pist w Konoha i w innych wioskach jest. Ja bym też z niej się szybko wyprowadził. Pamiętaj, jesteś w pieprzonym terenie, jak ta wioska to normalnie z niej wyjdź. No comment. Idzie tam tylko jakiś pieprzony gej. Tak na marginesie to jest wioska wody. Ja pierdolę, kończymy, obyśmy się jeszcze spotkali. Do widzenia. Ja, Jacek, jeszcze kiedyś do was przyjdę na tobę.